Trzeba zaakrylować okno oraz zasilikonować. Za waszą namową kupiłem gumki silikonowe. Mamy 5 różnych gumeczek. To jest kształt siusiaka, jakiś taki plama, żyk. Tu mamy kąt 90 stopni, ale prawie, niepełny. Najbardziej mnie ciekawi ta w sumie. Nie wiem dlaczego. I tymi gumkami się jakoś robi tak siup. W pierwszej kolejności przy ścianach dajemy akryl, a silikon daje się przy samej ramie okna, za parapetem. Silikonujemy. Silikon pierdyknięty. Sprawdźmy, jak to działa. Przykładamy i cyk, zaciągamy. Powiem wam, że wygląda to tragicznie. Kurwa, tragedia. Wszystko Zapomniałem też dać na górę taśmę. Kurwa, zjechałem, kurwa, i rozjechałem wszystko. Tak to wygląda. Nakładamy teraz akryl. Tu powinno mi lepiej pójść, bo mam wprawę. Akryl zaaplikowałem i spróbujemy teraz tą kosteczką. Tragedia. Ja tam wolę szpachelkę. Wygląda tak. Nie podoba mi się.